Jest taka malepa, ale nie ma.
Ale będą one w nocy biorą, jeszcze duże.
Ale to jest małe?
Małe też.
To było szkubnięcie. Musimy poczekać.
O, Magda, Gabrysia mówi, branie. Gabrysia mówi, branie, branie.
Pobudziła nas, my tak fajnie spali se.
No. Przy ognisku, nie?
No.
Zbierać.
Z tym podbierakiem, no.
Jaki tu jest mo... Ale wie... Czemu taki wielki?
O, ale duży, nie?
Na sumy.
Na sumy chodzi do wujka Tomka z tym podbierakiem.
Ogromne sumy.
Dasz radę?
No nie wiem, jest cięższy niż ryba.
To złap go niżej. Tam niżej go złap, a daj sobie wyżej rękę. Taki duży podbierak, większa niż Gabrysia. Żebyś nie wpadła do wody, Gabi.
O wie.
Tak jak Gabi, czekaj na razie.
Ja chcę ten papierek położyć.
Spokojnie. Połóż go do wody.
Całego.
No właśnie, cały.
Chcesz do przodu jesteś? I co tam przodu stanie?
I do przodu, Gabi. To jest wędkarka. Zobaczcie, jak ona sobie radzi. Ciekawe, czy wyciągnie tego dwadzieścia kilo karpia na brzeg.
Jeszcze to waży, nie wiem.
Świeć tam na wodę. Ja ci pomogę, Gabrysia.
trzysta kilo.
Gabi, wujek Tomek ci pomoże, wiesz?
Tylko mi to świeć na wodę, Dominik.
Dobrze, już ci świecę, bracie.
Na krzaki.
<laughs> Lecimy na krzaki, tak jest. Idzie, walczy, walczy karpiszon.
Tyle karp. O, tam teraz.
No tam, tam, widzę, widzę.
Ja nawet tego podbieraku nie umiem przesunąć.
Dobra, bierzemy go. Gabi.
Bierzemy go, Gabi. Gabi, niżej podbierak, wujek Tomek ci tam wiedzie, wiesz? Gabi to jest pani podbierakowa.
Bartek śpi.
Bartek śpi, tak, on nawet nie widzi, jaki jest duży karp.
Skupi ten karp.
I do podbieraczka, grzecznie.
Nie.
Czekaj, Gabi, wujek Tomek ci pomoże.
Dobra, możesz puścić? Puść, puść, puść.
Możesz puścić, Gabi.
Możesz przejść do tyłu? Puść, ja to trzymię. Puść.
Żebyś nie wpadła do wody, wiesz, Gabi?
Idź, idź, ja sobie to ogarnę.
Ale dziękujemy ci, Gabrysiu, że nam pomogłaś podbierakiem, wiesz?
Nie, ciężko. Może rękę boli.
Boli cię ręka?
Tego podbieraczka, za wielki kij. Nawet wujek Tomek tej ryby nie umie podnieść z tym podbierakiem.
No bo ona jest duża, wiesz? I na matę, i na matę, i na matę. Idziemy.
Tu jest mata. Rzuciłam matę.
No ładne, bracie.
Jest!
Gratulacje.
Gadzina. Do wody.
Chodź.
No dwie kuleczki od Jacka.
Pił. A pił.
Jedna została. By nie było. Branie było.
Ogniskiem zakończyliśmy wczorajszy dzień. Siedzimy, patrzcie. Obóz, dzieci biegają. Budzimy się na całym obozie. Podsumowując, Tomek tam złapał jakieś dwie, trzy rybki. Do dziesięciu kilo gruby to było, co?
No, koło dyszki, dyszki.
Najwięcej ryb złapał Bartek, to widzieliście wczoraj najwięcej, czyli cztery. Ja miałem jedno branie w nocy, niestety ryba się nie zacięła. Już tyle nakroił, zaraz dodamy kukurydzy i będzie zanęta na dzisiaj gotowa.
Porobi.
Gabi była zła, że Bartek łowi ryby. No podbierak, karasia ma zarąbistego. No pomału, Gabi, nie zwijaj. Poczekaj chwilkę.
Ale mała.
Ale piękny.
Ale gruba i mocna. Mała, ale gruba.
Dobra, nie dawaj go do góry, bo ci się zerwie zaraz, bo mam ledwo haczyk chycony. Tak go daj, no. Tak go trzymaj. Idzie ryba.
Kolego. Tomek będzie jutro.
Nie, ale karasie tu ma przepiękne, wam powiem, nie?
No linki też ma fajne.
Linki też, no. Nie spodziewałem się takich ryb.
Ja idę na moje mię.
Idź na twoją wędkę, pilnuj. Kto złapał taką piękną rybkę?
Ja.
Brawo ty.
Wypuszczamy, co?
Tak. Przepuszczam.
Wczoraj miałeś cztery, dzisiaj też złowisz, Bartusiu. Co, przewija? Przerzucasz? No zwinij i przerzuć, no. Czekaj, tata ci to podkręci, bo to masz zabezpieczenie, żeby ci się nie wciągła wędka do wody, wiesz, z rybą. Jednak, Bartek, masz rybę.
Będę miał więcej ryb.
Pięć ryb będziesz miał? Podwijaj, podwijaj, Bartek. Do brzegu troszkę ją podciągnij.
No.
Gabi, pomożesz mu wyciągnąć?
Ja sam umiem. Ja.
Uważaj, bo tu jest z lewej. Podciągaj, podciągaj, Bartek.
Z lewej, której lewej?
Znaczy z prawej, no.
Mojej.
Idzie ryba do brzegu już. Podciągaj, Bartuś, bo to jest duża ryba, wiesz?
Bartek, ja daję ci kupię.
Są kalmowaty. Wielka
Gdzie jest to ryba?
Tu jest, Gabrysiu, tu. Podbierak i do góry. I Bartek ma też ryba. Przed chwilą był smutny, nie? Bartek, dasz radę ją dźwignąć? I się nią pochwalić. Sam? Brawo! I tak właśnie niżej rybkę, niżej rybkę. Niżej rybkę, bo masz na całej twarzy, nie widać twojej twarzy. Niżej. O! Tak właśnie Bartuś prezentuje się ze swoim karasiem. Mama, zobacz! Możesz być dumna! Patrz! Sam wyciągnął, sam se robi zdjęcie. Dopiero zarzuciłeś, Bartek, zobacz.
Jak ty to robisz, że masz więcej ryb od taty? Trzymasz tą rybę?
Osiem on sapie.
To jest chyba jakiś twój rekord chyba życiowy znowu. Bartuś, chodź tutaj, Bartek. Twoja rybka czeka na zdjęcie. Sam sobie ją zabierz, Bartuś.
Okej.
Dasz radę? Ty już jesteś duży wędkarz. Jest, prawie ci się udało.
O!
No pięknie, Bartek. Mama jest z ciebie dumna.
Tata też. Bo jest... Które miejsce ci to zarzucić, synu? Bo ty tylko łowisz te ryby, ej.
Tak se piwo.
Tam, gdzie było. Tak myślałem.
Fajnu piwo.
Czyli przy brzegu, niedaleko. Pyk, tyle starczy, nie?
No?
Tu są te ryby, nie?
No?
Tylko uważaj, bo widzisz, że one co pięć minut biorą. Bartek, zacinasz! Czekaj, ci tata podkręci. Czekaj, czekaj, tata ci podkręci, Bartuś. Zaś masz rybkę. Duża.
Ale... Tusa, tusa, tusa!
Duża, no. No, przepraszam. Daj do góry wędka. Widziałeś, drugiego chciał uwolnić, widziałeś to?
Ja widział, widział, że kto.
Dobrze. Idziemy na matę. Teraz była akcja, czujesz to? Bartek ciągnie tego karasia, nie? A drugi karaś próbuje odbić ten haczyk i go normalnie wali w tą rybę, żeby się odpiął. Ty czujesz to? Jaka taka współpraca wędkarska. No pierwszy raz to widziałem, nie?
To bardziej ratował, ratował go, ratował go.
Że druga ryba... Ratował go ja. Druga ryba próbowała odbić karpia, znaczy karasia z haczyka, nie? Ale gruba, co?
No.
Pomożesz mu, Alan, go wziąć na ręce, bo on go chyba nie dźwignie, wiesz?
Oczywiście, oczywiście.
No bo on jest esenski.
Za ciężki jest.
Ciężki, paki grubiutki.
Ale on jest chyba na tarle, wiesz?
Trzymasz rybkę?
O!
O, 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 trzymaj mocno.
Pięknie się prezentuje Bartuś z rybką. No brawo.
Dzisiaj na obiad co robimy? Łódeczka z kurczaka. Dla wszystkich, bo wszyscy tu są, znajomi, nieznajomi. Więc poczęstujemy oczywiście, nasza tradycja. Kto jest z nami, to jest z nami. Mm.
A co to masz? Nic nie powiedziałeś.
To jest, co to jest? To jest jak
Co to masz? Jak to zabrzmiało? Co to masz? <laughs> Co to masz, no?
przyprawa, no jakaś tam.
<laughs> Przyprawa jakaś tam. Nie pytajcie się Tomka, jakaś tam.
Nie, przyprawa jest, to jest specjalna przyprawa do kurczaka, którą ja osobiście wymyśliłem, ale kupiłem w sklepie. No. Teraz do czego by trzeba było jeszcze co? Wszystko.
Wszystko, no.
Sól, pieprz, wszystko damy, zmieszamy wszystko razem.
I na tej patelni to się będzie smażyło.
Tak. To jest marynata, którą robimy, którą zostawimy na dwie trzy godzinki na razie. To dużo czasu nie mamy. I potem zaczniemy smażyć to wszystko razem i zobaczyć efekt końcowy potem, co będzie się działo, nie? Tu gotujemy, a patrzcie na Bartka tam. To jest zawodowiec, a nie to, co my.
Teraz dajemy przyprawy.
Tworzysz, nasypiesz?
Tak.
Ja będę mieszał, a ty
Będę ci sypać.
syp mi.
I mów kiedy dość.
Kiedy?
Ale to chyba całe, co? Na tyle udek to...
Sonia, ty jesteś kucharką, nie ja.
No to całe.
Ja tu, ja tu tylko mieszam.
Ja Amanda Gessler. Uwielbiam tak sypać.
Dawaj, dawaj, bo jeszcze przyjedzie... Kto przyjedzie? Krzysiek ma przyjechać podobno.
I prawdopodobnie kuzyn Pele, bo dzwonił.
Syp całe to. A co to masz?
Nie wiem.
Papryka.
Papryka to jest, nie wiem.
Nie szalej, nie szalej tą papryką.
Ale najlepsze to jest tak.
Nie syp, nie syp, bo zaś.
Sypią, a zaś nie wiedzą co, nie?
No właśnie widzę, że ona miała to nasypać, tego kurczaka.
<laughs> Nie wiem. Dawaj złotego kurczaka jeszcze. A tam też jest papryka, więc...
A my, ludzie lasu, przynosimy drzewo z lasu. Wyłaź z tego namiotu i pod nami po drewno, bo samo się nie przyniesie.
To jest pomału, pomału.
No, to dawaj.
To mi się podoba. Baby gotują, ja se wywózka robię. Tak powinno być na rybach. Wszystko podzielone. Wywózeczka, o proszę, Tomasz znowu mi łyżeczkę machnął. Tak, łyżka już jest. Oczywiście znowu trzeba było po nią iść. Delikatnie sypiemy. A fakt jest taki, że jest tu bardzo dużo roślin, także stosuję pianeczki P V A na haczyk, żeby zestaw delikatnie, ładnie ułożył się w wodzie. Jeszcze kabą ktoś otworzył, to było fajnie.
Bartek, uważaj, bo masz branie. Bartek, do góry wędka! Mocno!
Zabierakowy!
Ida, ida, ida! Już jest podbierakowy. To jest chyba karp, ty, Bartek, bo ty go nie utrzymasz.
Albo lin dobry.
A bolin znowu. Nie, te karasie mu tu biorą fajnie.
Oj.
Ale zwijaj, zwijaj, do brzegu, do brzegu.
Dobrze,
Czekaj, pójdź pana podbierakowego. Do góry wędka. I sam wyciągasz, teraz ci nikt nie pomaga, dobra? Sam wyciągasz ryby.
dobrze, sunku.
Dobrze, sumku. Do góry wędka, do góry. Do góry, wędkę, rybę mamy już w podbieraku, do góry. Leszcz, ale łata. Ale łata, leszcz, taki pięćdziesiąta. Bartek, pomalutku go.
Ale solpie.
Ale szarpie, co?
Ale solpie mocno.
Do góry, do wędkę, do góry, bo ci wejdzie w rośliny.
O kur...
Do góry, ja ci nie będę pomagał, musisz w końcu sam wyciągnąć rybę. A to jest twoja życiówka leszcza, chyba będziesz mokry dzisiaj.
Kolejny raz.
Kolejny raz. Podbierakowy, mamy go? Mamy! Bartek, wiesz o tym, że sam wyciągłeś tą rybę? Żółwik. Tata ci nic nie pomaga, nawet sam se podkręciłeś kołowrotek.
Nie musisz go odpinać, tak go weź w całości.
Ja. I leszczyk.
I co, Bartek?
Okon, pomóżesz mu go łapnąć, wiesz?
I co, Bartek, twoja życiówka? Ciocia Ola, polej go wodą, nie?
Ja życiówkę mam.
Życiówka leszcza. Kubek i trochę na głowę. No i życiówka od Bartka.
Bartek, niżej, niżej rybkę.
O, wystarczy.
Super.
Brawo ty. A ktoś tu mówił dzisiaj, że nie złowię dużej ryby, no. Chyba to była Sonia, co? Nie powiedz, że się nie chycił, albo jakiś mały. To miałem kulkę dwudziestkę przecież. Specjalnie naszykowałem się na duże ryby.
Leszczyk. Podbierakowy, proszę.
Leszcz, jeszcze mniejszy od Bartka. Dobra, mamy go.
Pierwsza ryba. Dominika.
No to, a co to jest ta lipa?
Leszczyk, taki jak twój.
A.
<laughs> Chyba nawet większego masz, Bartuś. Chyba jesteś lepszy ode mnie.
No. Masz mniejszą lipę ode mnie.
Mniejszą, no. Ale mogę z nią zrobić ujęcie?
Tak. Daj mi ją posunąć.
To chodź tutaj koło mnie, ale z lewej, bo wpadniesz mi do wody. Trzymaj ją troszeczkę i statusiem, no.
Zdjęcie Dominik.
Ja łowię na metodę też, tak jak mój syn, tylko że z kulkami dwadzieścia milimetrów. Tak to obkleiłem, żeby było tak prawie profesjonalnie. Ale wam powiem tak, nie? Teraz zrobię taktykę Alana z nocy. Bez wywózki, po prostu rzut przed siebie niedaleko. Bo widać, że tutaj ryba też przy brzegu chodzi, to nie jest powiedziane, że tu karp nie będzie chodził. A podobno miejscowi mówią, że nie trzeba wcale dużo wyrzucać. Na drugi brzeg, wywózka czy coś. Można na zawodach tutaj też tak łowią, że można przy brzegu nałapać naprawdę dużo ryb.
No, Dominik, tak było. Gadałem tu z miejscowym. Na zawodach chytali rybki z dziesięciu metrów. Nie trzeba daleko wywozić.
A jakie wyniki mieli?
No gadali, że tak karpia dziesięć kilo z dziesięciu metrów. Nie trzeba daleko wywozić, nie trzeba dużo sypać. Ja w nocy miałem rezultat na samą kuleczkę z dwudziestu metrów. Trzy rybki wpadły w nocy i elegancko możemy dalej działać.
Czyli można. Spróbujemy teraz tą taktykę przy brzegu, na metodę dwudziestka kulka łowimy.
No trochę, trochę, daj mi to. Weź. To jest taka kryst...
Krystaliczna chciałeś powiedzieć, ja.
krystaliczna.
Krystaliczna chciałeś powiedzieć.
No nie.
Widziałem w twoich ustach, że...
A ja krwawię. Nie wiem czemu.
A z czego to tak?
Właśnie nie wiem, patrz.
To z kurczaka.
A to co mogę? Mogę zwinąć moją wędkę?
Może zwinąć twoją wędkę i ją przerzucimy, tak? Ale pod jednym warunkiem.
No.
Umyj sobie buzię, bo masz brudną od loda.
Okej.
Kurde, nawet nie dadzą pospać, a już trzeba pracować i taszczyć drzewo. A co wy tu fajnego robicie? Kurde, widzę, że praca wrze. Jakie fajne mięsiwo.
Sałatkę do obiadu robimy, bo my, w przeciwieństwie do ciebie, my nie śpimy, my robimy.
A, ale mnie nocne brania zmęczyły. Mogę się poczęstować?
No lekko.
No jeden raz.
To jest od Alana.
Mmm.
Swojska. A drzewo się no...
Dziewczyny, tu jeszcze cebulkę trzeba.
Drzewo się nosi, zobaczcie. Drzewo się nosi. Coraz grubsze. O koń. Bardzo dobra robota.
Dziewczyny, swojskie kupiłem na dzisiaj na obiadek, więc poproszę mi też to pociachać wszystko, bo to będzie do kurczaka dodane. Zrobimy kurczak po francusku z tysiąc dziewięćset czwartego roku. <laughs>
Pół lasu skosili.
Ja. A mówili, że drzewa nie ma. A patrz, wiele przynieśliśmy.
To jakoś skromnie ci powiem, jakoś skromnie z tym patyczkiem.
Tym razem, no wszystko mi zabrali, już nie chciałem targać.
Nie, nie nadaje się do lasu, nie? Za chwilę bez palca był tak Adi i do szpitala z nim trzeba będzie jechać.
Czekaj, czekaj, bo ja w laciach żech jeszcze.
O koń, ty masz siły.
O panie, hopy!
Patrz, idzie majster i pracownik, nie?
Ktoś musi robić ta rola, nie?
Majster idzie, pracownik nosi. Uwaga, uważaj, uważaj.
Ktoś musi robić taka rola.
Te okoń, tyś wycinka drzew robił czy co?
Ale drzewo! Elegancja, będzie ogień dzisiaj, nie? Całą noc.
Jaką kubkę zrobił.
Trzymaj szwagier.
<laughs> Zobaczcie, ile nawalił drzewa. Ognisko przygotowane. Dzisiaj będą kurczaki, jutro rolady.
Palimy ognisko, robimy kurczaki zaraz. Udka, które my wcześniej przygotowali. Chłopaki przynieśli drewno, wszystko jest ogarnięte. I zaczynamy trzygodzinny proces smażenia.
No.
Chyba to mamy dość rozgrzane, co?
Czekamy jeszcze, co?
Bo zawsze mówią dawać mięso na rozgrzany olej, a tutaj...
Ja?
A ty dałeś za bardzo rozgrzany chyba.
Ja bym poczekał tu, co?
Albo oleju dolej.
No, poszła już. Bliżej. Dość, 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 dość.
O, aż, szar, aż szarpie.
Nie, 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 czekaj, czekaj chwilę. Daj jeszcze trochę.
Jeszcze. No.
Można powiedzieć na zdrowo. Będziemy na zdrowo dzisiaj. Ale no trzeba jakoś to, nie? Wrzucać to już.
No rzucaj, rzucaj. Fajnie to rozprowadź.
A teraz co się będzie działo. Pięknie. O to mi chodziło, ale gorąco tu idzie z tego. Niemożliwie, nie? Przykrywamy wszystko i co dziesięć minut będziemy obracać. A! Włożymy tutaj parę, parę sztuk, żeby tak się trochę rozpaliło. piętnaście minut później, patrzcie, co się dzieje. Ja myślę, że dwie godzinki powinno być gotowe. Dwie i pół to jest tak maksymalnie, nie? Teraz już prawie dochodzi wszystko i robimy taki, można powiedzieć, mieszankę yy, warzywną. Warzywną, tak, warzywną, takie, żeby dostało to wszystko smaku, zieleniny. Jak podobno wszystko, co najlepsze, to jest w ziołach. I tutaj właśnie zioła. Adi zawsze mówił, zioła są najlepsze, więc Adika tradycja. Damy tutaj wszystko, co są najlepsze. I tak jak teraz zielonina, teraz jak to porobi, teraz zostawimy na dwadzieścia minut i będziemy mucić zaraz, nie?
Sałatką.
Sałatką warzywną i już ładujemy tutaj. O, się przypiekło fajnie.
Pierwszego.
Tak.
Dla kogo to mamy, Tomasz?
Dla kogo mamy to? Dla gości mamy, nie? Gościu jest kto? Krzysiu, kto jest pierwszy gościem? Krzysiu jest pierwszy. Proszę. Tylko nie mów, że nie chcesz, nie? Bo, bo...
Ale nie, naprawdę chłopaki, no ja nie przyjechałem na obiad.
To jest kolacja.
Mm, to jest kolacja.
Kolacja?
Świąteczna.
Ja cię kręcę. No dziękuję bardzo, no.
Fajnie, co? Wygląda.
Na zdrowie, Krzysztofie. Ja ci powiem tak, że naprawdę zaskakujesz mnie jako ojca, bo to jest chyba naprawdę twoja wyżyciówka z dwa kilo karaś. Brawo ty, Bartusiu. Chyba twój największy, co?
No.
Widzowie, mój syn naprawdę robi z karasiami robotę. Brawo, brawo, synu. Jestem dumny z ciebie, naprawdę. Brawo ty.
Puścimy rybkę.
I jadymy! Nie uwierzycie, nie? Ale ten śmierdziuk, co domina dźwigło, w końcu jedzie. Także mamy ryba.
Rola była dobro, fajnie szedł. Teraz Maciek holuje, za chwilę zobaczymy, jaka będzie fajna rybka.
Jak masz jaką zamknie slipę.
Wujek Maciek, Bartek się ciebie coś pyta.
Chyba wielki karp będzie, wiesz?
No. No to sobie z, z tobą sobie zjel.
Dobra, zrobimy jeszcze razem zdjęcie, no.
No.
Mam rybka to masz.
Kto ci wywiózł? Kto ci wywiózł?
Josiek się sam wywiózł.
A kto ci kazał wywieźć?
Tyś mi kazał wywieźć.
Dziękuję, no. Byle ta rybka będzie, nie?
Ale patrz, jest, nie?
A tak dyszka jest?
No, powiem ci, że może być, no.
O, ja myślę siedem kilo, nie?
Ja?
siedem, osiem.
No obejrzymy, no.
Poszło w trzciny. Wodery, wodery.
Ryby, nie?
Wodery, Tomek. Ubieraj, ubieraj te wodery, ubieraj. Akcja jest akcja, próbujemy uratować rybę przez trzciny. Maciek, damy radę? No jak nie wiem, więcej wiary w siebie.
Bardzo wysoko wędkę.
Ale jeszcze jakaś tam się zahaczyła.
Łuk, wysoko ją podnieść, do góry w pionie cały.
No widzimy żyłkę, jest tu na trzcinach, no. Mamy tutaj przez trzy trzciny przełożone i karpia na haku. Maciek czeka, on już tam idzie.
Ula, uważaj.
Nie utop się! Aż tak poszło?
No, on tam jest w trzcinach całkowicie.
Tu.
Tu, widzisz to, Gula, jak on rusza tymi szczytówkami tych trzcin. On jest... Oj, dobra, tą zamałeś.
Jeszcze tu.
Jeszcze tu koło nas. Teraz do nas chodź, do nas, Gula.
Topi.
Topi się. O, o, problem. Gula, u nas jeszcze jest. Dobra, poszedł.
Wysoko, Maciek.
Teraz tam, dobra, poszedł jeszcze jeden trzcin. Jeszcze ucieka.
Do domu trochę.
No niech sobie odejdzie. O, idzie tam. Widać go.
Wiem, wiem, wiem.
Spokojnie, spokojnie.
My tyle mu w trzcinowisku, że
Mam, płyn- mam tam płynąć czy co? Bo się rozbieram. Rozbieram się.
Utopisz się, Tomasz. Nie ma szans, no tam jest muł do...
Ale jak popłynę żabką?
No nie, <laughs> do rady.
Maciek, co ci mam powiedzieć, nie? Fajnie wyjeżdża, ale chyba kilo Pójdzie po ponton, wiesz, z tego co mówił.
no fajnie, wiem, no. Chyba będzie z
A ty musisz go trzymać, tego karpia, żeby się nie zerwał.
Dokładnie.
Strategię mamy na razie taką, zanim ponton przyniosą, że wypuścimy go maksymalnie, tego karpia. Jak już będzie daleko, daleko na środku, wtedy spróbuje Maciek szarpnąć wędką do góry, żeby żyłka przeszła na trzciny, te tutaj właśnie, te trzciny. Jak już będzie nad trzcinami, to będziemy podejmować walkę dalej. Chyba że do tego czasu, ale już chyba idą z pontonem, to jedziemy na ponton i działamy, tak jest.
Moja? No. Dobra, to co jedziemy, nie?
Tam jest dwunastka, bo jest dziewiątka chyba. Mój
Nie na namiot, nie na namiot.
No chodź.
Dobry.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Szukam właściciela śrubokrętu.
Moje. Moje, czekaj chwilkę, ja? Bo mamy akcja.
Ci po, pod oświecą. Okoń.
Pomostu.
Właśnie tam. Podbierak.
Kieruj tam gula, żeby nie wejść mu w wędki. Dobra. I wypływacie po rybę. I przypłyńcie do nas na pomosty, nie? Już mu tu nie wchodźcie. Uwolniona żyłka z trzcin. Już jest dalej niż myślimy. Chłopaki wypływają.
Chłopcy wypracują tą rybę.
Wypracują, nie? Oni dają radę, nie?
To ta walka była warta tej ryby, nie?
Tak jest, panowie.
Walczymy do końca, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja tu przyjechałem tylko na piwko.
To jest zasiadka, nie?
Ja was powyciągam, panowie, jako.
A pomogłem wyciągnąć rybka.
Nie w trzciny, już omiń te trzciny.
Omińcie, omińcie. Gula, pierw ryba,
I teraz cała nasza ekipa czeka na to,
Nie, weź
Podpłyń się bokiem.
co to za ryba zrobiła nam taki problem.
No wiem.
O, puszka, bo... O,
Ach, tu jest ten znalazca, tutaj, o zobaczcie.
Gocie!
Tu jest.
Mam, bo wyłażę.
Czekaj, daj, daj tym, sznura.
Przy swoich rybach się tak nie poświęcą jak ty dzisiaj, nie?
Ej, Łukasz idzie powiedzieć jedno, nie? Ten karp naprawdę walczył, nie? Mało który karp tak walczy, nie?
No dzikie ryby, nie?
To się nazywa poświęcenie. Patrz, te czorne, białe fuzekle.
To jest niesamowite, nie?
Partnerze.
Bardzo proszę. To jest ten gagatek, który narobił nam tyle roboty.
To jest te pora kilo złota, nie?
Dziękuję za sześć kilo.
Pora kilo złota, dokładnie. Ja wiem, siedem osiem
Każda ryba jest na
Gratulacje.
kilo.
Jednak team Paczyk jest okej, nie?
Powiem ci tak, nie? Nieważne jaka ryba, ale te poświęcenie i jak ta ryba walczyła, żeby się uwolnić, ta robota i że się nie poddaliśmy, to jest najważniejsze.
Ja. Ta robota w tych zaroślach. Piękno, piękno, no.
Piękna walka.
No, rybkę wypuszczamy. siedem kilo w tych granicach, ale walczyła jak siedemnastka. Także pełny szacun i oby były kolejne.